Witaj, witaj, witaj Piątku. Jest 18 października 2024 roku. Minęła 6:00, tu Krzysiek. Zmieniamy format. Nie będzie to już śniadaniówka, ale tematyka lifestyle'owa będzie zachowana. Zresztą wystarczy już, że wPolsce24 zrezygnowało z tego formatu, o czym zamierzam porozmawiać z wami na dzisiejszych mediach. Dlaczego nie śniadaniówka? Ukazuje się raz w tygodniu rano i tak nadal będzie. To nie jest śniadaniówka, bo nie ukazuje się codziennie, ale będzie to poranny program typowo śniadaniowy, ale nie tak dosłownie śniadaniowy. Czy coś się zmienia? Kompletnie nie. Nadal będziemy się spotykać w piątki o 6:00. Nadal będą luźne tematy, ale nie będzie to już stricte śniadaniówka. A co dzisiaj? Skoro było już wyjaśnienie, to może jakiś krótki temat. Dzisiaj mamy Dzień Poczty Polskiej, czyli państwowej spółki, która odpowiada za to, żeby wszystkie listy od bliskich, pisma urzędowe czy z zagranicy trafiały do nas. Poczta Polska to rzesza pracowników, listonoszy, kurierów, furgonetek i ciężarówek. W każdym mieście znajduje się wiele urzędów pocztowych, nawet w mniejszych miejscowościach i na wsiach znajdują się, w których można nadać lub odebrać list czy pocztówkę z wakacji. Poza urzędami są też budynki administracyjne oraz sortownie, przez które przejeżdżają paczki oraz listy. Obecnie Poczta Polska zmierza się z licznymi problemami. Już poradziła sobie w dobie paczkomatów i usług kurierskich, choćby przez powołanie do życia spółki Pocztex. Mimo tego trzymamy kciuki, żeby ta ważna dla nas i bardzo historyczna firma pokonała trudności i służyła naszemu społeczeństwu przez kolejne wieki. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam Was na dzisiejsze programy.